Wita Was Beata Makowska, podróżniczka, ginekolog z 30-letnim stażem i fascynatka zdrowego stylu życia. Dzisiaj zapraszam do Barcelony. Barcelona to jedno z większych miast w Hiszpanii, położone nad morzem na wybrzeżu Costa Brava, jednym z piękniejszych wybrzeży w Hiszpanii. Jest dla nas Polaków na wyciągnięcie ręki, dlatego że z większości miast polskich można dolecieć za niewielkie pieniądze właśnie do Barcelony. Z czym kojarzy mi się Barcelona? No właśnie z ciepłem, chociaż teraz nie jest tak bardzo ciepło, bo to kwiecień, ale bardzo sympatyczna temperatura, żeby zwiedzać. Z morzem, jeszcze trochę za zimno, żeby chodzić na plażę, z corridą, ale niestety od kilkunastu lat corrida jest zabroniona w Hiszpanii. Z remontami. Hiszpanie uwielbiają remontować i gdzie się tylko nie pójdzie, to widać remonty na ulicach, w domach. Wielokrotnie jest tak, że wybudują drogę, na przykład most, a rok później burzą ten most i budują drogę pod spodem w tunelu. Z zielenią. Ja jestem w takim parku malutkim, dużo tutaj drzew i drzew w ogóle jest dużo w Hiszpanii, w Barcelonie. Natomiast niestety też dużo betonu. Te platany, które są za mną, rosną w takich malusieńkich przestrzeniach zielonych, a reszta zalana betonem. I z jednej strony ja rozumiem, że trudno utrzymać trawniki w takich upałach, a z drugiej strony jak jest upał, to beton kumuluje ciepło i jeszcze jest gorzej. Z fontannami. Dla mnie Hiszpania to świat fontan, który ja bardzo kocham. Fontanny są wszędzie, na każdym placu, nawet na malusieńkich podwórkach w środku domów, ale niestety w związku z tym, że mają tutaj straszną suszę, wszystkie fontanny są nieczynne. Z Antonim Gaudim, czyli genialnym architektem żyjącym na przełomie XVIII i XIX wieku, który zostawił po sobie niezwykłą spuściznę w postaci pałacu, ogrodu, trzech domów i świątyni, która do tej pory jest budowana. Miałam okazję odwiedzić jeden z jego domów, Casę Batlló, i parę praktycznych rad. Bilety można kupić albo w kasie w samym domu, albo przez internet i wtedy jest to troszeczkę tańsze. I właściwie jak się kupuje bilety, to w ciągu tam 40 minut Odstawszy niestety w kolejce, można wejść do domu i go zwiedzić. Sama fasada jest niesamowita, ale nie jesteśmy gotowi na to, co zobaczymy w środku. Fasada ma dużo balkonów, każdy ma inny kształt i naprawdę od naszej wyobraźni zależy, co my tam zobaczymy. A środek nie tylko pokazuje geniusz Gaudiego, ale też widać, jak wielu bardzo zdolnych ludzi tworzyło te wnętrza. Gaudi opierał się na przyrodzie, czerpał pomysły do budowy domu właśnie z przyrody i w środku mamy sufity upodobnione do dna morskiego, mamy balkony z tak niezwykłym szkłem, że jak patrzymy przez to szkło, to tak jakbyśmy przez taflę wody patrzyli w głąb jeziora czy morza. Gaudi wyprzedził swoją epokę, dlatego że tak zaprojektował niektóre okna, że lepiej chłodzą dom niż współczesna klimatyzacja, a jednocześnie są za darmo. Zaprojektował tak i ściany, i okna, żeby do każdego pomieszczenia na każdym piętrze wpadała taka sama ilość światła, czyli górne okna są dużo mniejsze niż dolne. Stworzył przepiękny salon, który można zamienić na taras, otwierając wszystkie okna. Dach wygląda jak grzbiet smoka. Wszystko jest arcydziełem. A na koniec wchodzimy do miejsca, gdzie czeka nas pokaz multimedialny. Jesteśmy otoczeni muzyką i światłem, obrazami, które mają obrazować, jak pracował mózg Gaudiego, kiedy tworzył swoje arcydzieła. Z czym jeszcze kojarzy mi się Hiszpania? Z pysznym jedzeniem. Tutaj, wędrując po ulicach, mijamy mnóstwo sklepów, straganów z olbrzymią ilością pięknie wyglądających, na pewno super smakujących warzyw i owoców. Ale dla mnie najważniejsze jest to, że tutaj mogę zjeść świeżą rybę i owoce morza. Bo tak naprawdę to i ryby, i owoce morza powinno się jeść w takim miejscu, które przylega do wody, w której one zostały złowione. I tutaj tak jest. I uwierzcie mi, ale czy ryba, czy krewetki smakują zupełnie inaczej niż te, które kupujemy w Polsce. No bo niestety do nas muszą dojechać. To jest 1-2 dni drogi i pomimo, że może nie śmierdzą, to jednak ta świeżość już jest zupełnie inna. Z czym jeszcze się kojarzy? Z winami.
Tutaj mamy duży region słynny Rioja i jeżeli ktoś lubi sobie wypić lampkę wina, to wina hiszpańskie są naprawdę rewelacyjne. Natomiast tak samo, jak pijemy to wino tutaj, to ono zupełnie inaczej smakuje niż ta sama butelka otwarta w Polsce. Podoba mi się luz hiszpański. Oni się donikąd nie spieszą, oni mają na wszystko czas. Za mną dzieciaki jeżdżą na rowerach po jakichś przeszkodach. Mnóstwo ludzi siedzi na ławeczkach, odpoczywają i donikąd nie pędzą. Trzeba brać z nich przykład i też czasem dać sobie na luz. Kwitnącymi drzewkami cytrusowymi, które wkoło rozsiewają upojny zapach.
To wąskie uliczki, na których wisi pranie, są ukwiecone balkony i śpiewają kanarki w klatkach.
Sagrada Familia, bazylika budowana od ponad 100 lat, ma być ukończona w 2026 roku, ale myślę, że to jest nierealne. Na zewnątrz, na wschodniej fasadzie mamy historię życia Chrystusa, na zachodniej jego męki, a wnętrze przypomina tropikalny las. Przeżycie, jakiego doznajemy wchodząc do środka, jest niepowtarzalne. Ta feria barw. Na każdej ścianie są witraże rzucające inną kolorystykę do środka. Kolumny przypominają wielkie sekwoje. Po prostu tam trzeba stanąć i przez chwilę chłonąć to miejsce. Barcelona to Krzysztof Kolumb. Mamy go uwiecznionego na kolumnie, ale też zachowała się sala, w której królowa Izabela żegnała go, gdy wypływał do Indii, jak również witała po udanej wyprawie, no niekoniecznie do Indii. A jeżeli nie mamy ochoty niczego zwiedzać, jeżeli chcemy po prostu odpocząć i donikąd nie gnać, to usiądźmy sobie w jednej z tysięcy kafejek, napijmy się czekolady, zjedzmy jakieś ciastko, wypijmy espresso albo carajillo, czyli espresso z prądem i po prostu odpoczywajmy. Barcelona daje nam mnóstwo różnych możliwości.